Kolejnym miejscem, w którym postanowiliśmy sprawdzić nasze umiejętności walki, jest jaskinia zaraz przy wejściu na tak zwaną katedrę, w której to znajdują się potwory, Ripper Spektry oraz Arachnofobiki. Taktyka, jaką przyjęliśmy, to ciągły ruch, przy czym rycerz skupiał się na trzymaniu uwagi potworów na sobie, aby profesje magiczne nie trafiły na shortsa w postaci naszego projektu Deska Time. Gdy potwory jednak były zainteresowane upierdzieleniem druida czy M S-a, panowie starali się delikatnie podprowadzić potwora do rycerza, który klikał eksetę. Paladyn co piętnaście minut przywoływał swojego pomocnika, który, musimy przyznać, robił swoją robotę. Dobrze, że po huncie nie trzeba było brać go pod uwagę przy przelewie. W jednym miejscu klata była bardziej wymagająca i rycerz dorzucał firebombę dla druida, aby ten bez przeszkód mógł stanąć i skupić się na leczeniu. Czarodziej radził sobie sam, aczkolwiek zdarzały się momenty, że i on wpadał na gotowe. Dzięki zgraniu drużyny ekspiło się przyjemnie. Co prawda ten sposób walki wymaga większego wkładu od paladyna, ponieważ z racji ciągłego sprintu rycerza to na nim ciążył obowiązek podnoszenia większości łupów z potworów. Z drugiej strony sam poganiał słowami biegnij, biegnij. Do tego to lider naszej gildii, więc ten drugi nawet nie dyskutował, tylko gnał przed siebie jak szalony. Zalecamy używanie broni oraz run zadających obrażenia od ognia oraz protekcję od obrażeń fizycznych, a także żywiołu śmierci. Śmieszna anegdotka. Żywioł śmierci wyczuwalny jest tu w powietrzu. Mała wskazówka dla eków chcących się sprawdzić w klacie z potworami znajdującymi się w tym miejscu. Może i na plecach jest druid, ale naprawdę warto jeszcze na tych mniejszych levelach zapiąć Utamo tempo, a nie Utito. Co by jednak nie było, wpadł mały buścik, jakaś karteczka i liczby się zgadzały. Paladyn był mniej zadowolony, ponieważ to on w głównej mierze biegł po huncie do banku. Podsumowując, polecamy spocik i życzymy miłej zabawy.